Kilka dni temu rozmawiałem ze znajomym księdzem i on opowiadał, że miał w seminarium ojca duchownego, którego klerycy uważali za takiego bardzo Bożego człowieka, niemalże świętego, taką bardzo Bożą postać. O 4:00 rano w kaplicy, rozmodlony, zawsze pogodny, pełen prostoty, mądrości. No i kiedy ten ksiądz został wyświęcony, to mówił, że w głowie cały czas miałem obraz tego swojego ojca duchownego i zacząłem go we wszystkim naśladować. Sposób modlitwy, wczesne wstawanie, praktyki ascetyczne, nawet podobne rady, które udzielał innym. I mówi, że starał się jak potrafił, ale po jakimś czasie się rozsypał. I zauważył, że kiedy uczy w szkole, co go bardzo dużo kosztowało, potem ma zajęcia na parafii, to potrzebuje też pewnego odpoczynku i nie jest w stanie wstawać o 4:00 nad ranem. Zauważył, że jego organizm też zupełnie inaczej reaguje na post i kiedy na przykład całkowicie rezygnuje z jedzenia na cały dzień, to potem nie jest w stanie też sensownie służyć innym ludziom, bo jest zmęczony, jest osłabiony, czasem nawet rozdrażniony. I mówi, że na początku się tym frustrował, był zły na siebie, że nie potrafi żyć tak jak jego autorytet z seminarium, ale po jakimś czasie odkrył, że po prostu jego Duch Święty inaczej prowadzi. Powierzono mu inne zadania, ma inną osobowość, inne umiejętności, ale gdyby chciał bezkrytycznie we wszystkim kopiować swojego ojca duchownego z seminarium, to w konsekwencji nie byłby w stanie sensownie służyć ludziom, ani się podjąć zadań, przed którymi go stawia Bóg, i wyszłaby z tego jakaś karykatura, a nie świętość. Święty Jan Klimak już w VI wieku mówił, że kto nie naśladuje świętych, jest głupcem, ale również głupcem jest ktoś, kto usiłuje naśladować jakąś osobę we wszystkich szczegółach jej życia. I jeszcze jeden obraz, zanim przejdziemy do Ewangelii. Jest taki obraz, który jest używany w niektórych tradycjach zakonnych, że kiedy brat przychodzi do zakonu i otrzymuje habit, czyli przyobleka się w Chrystusa, to mówi się mu, że masz być jak pszczoła. Dlaczego jak pszczoła? Bo kiedy pszczoła lata po łące, to zawsze znajdzie kwiat. Natomiast kiedy mucha lata po tej samej łące, to wiadomo, co znajdzie.
Masz być jak pszczoła, czyli umieć odnajdywać obecność Boga w każdej sytuacji, a kiedy spotykasz się z różnymi ludźmi, to spróbuj od każdego uczyć się czegoś cennego, ale nie kopiuj bezkrytycznie. Że jednej osobie może jakiś pokarm szkodzić, a dla drugiej ten pokarm jest pożywny. Właśnie pewna mądrość, pewna roztropność polega na tym, że ja wiem, co mi służy w mojej więzi z Bogiem i wiem, co jest dla mnie szkodliwe. I bracia i siostry, są takie fragmenty w Ewangelii, ale też w całym Piśmie Świętym, które można bardzo błędnie zinterpretować. Że na przykład Pan Jezus namawia nas do czegoś złego. Więc bardzo ważne jest to, żebyśmy podczas czytania Pisma Świętego mieli zawsze w głowie to, co dla nas zrobił Bóg poprzez wcielenie. Bóg, który zesłał swojego jedynego Syna za ciebie, to był jedyny syn, ukochany syn. Jak macie dzieci, to wiecie, co to jest, jak to jest. Macie jedyne ukochane dziecko, tak ukochanego jedynego syna Bóg zesłał, posłał za ciebie. Jezus zdecydował się, aby przelać swoją krew właśnie za ciebie z miłości. Oddał swoje życie na krzyżu, oddał wszystko, co miał za ciebie. Więc Bóg jest samym dobrem, czystym dobrem, nie ma w nim ani grama zła. A to, co mówi, jest dla naszego dobra. Więc podczas czytania Pisma Świętego musimy zawsze mieć tą perspektywę, szczególnie kiedy spotykamy się z jakimiś fragmentami, z których możemy wyciągnąć błędne wnioski. I teraz przejdźmy do tej Ewangelii, która jest dosyć trudną Ewangelią. Rządca jest rzeczywiście nieuczciwy, a Pan jednak pochwalił go za to, że postąpił roztropnie. I to nie jest jedyny taki przykład w Ewangelii. W Ewangelii Mateusza mamy podobne stwierdzenie, a nawet nakaz, by uczniowie Jezusa byli roztropni jak węże. A przecież wiemy, że wąż jest również symbolem podstępu, symbolem kłamstwa. O co Panu Jezusowi chodzi? No na pewno nie o to, abyśmy byli wężami, które są podstępne, i na pewno nie o to, abyśmy byli nieprawdziwi. Ale używając tego obrazu z pszczołą, abyśmy byli jak pszczoły, czyli wyłuskiwali wszędzie dobro, korzystali z każdej sytuacji, żeby wejść do Królestwa Niebieskiego. Czyli powinniśmy naśladować roztropność węża, ale nie jego pozostałe cechy. Powinniśmy zainspirować się sprytem tego zarządcy, ale nie jego nieuczciwością.
Umieć odrzucić to, co jest nam nieprzydatne, a skupić się na tym, co jest dla nas przydatne. Innymi słowy, powinniśmy mądrze korzystać z tego świata, zarówno z tego, co posiadamy, ale też z wszelkich spotkań z ludźmi, aby wejść do Królestwa Niebieskiego. Pan Jezus poucza nas, że nawet jeżeli posiadamy jakieś dobra materialne, to nie jesteśmy ich właścicielami w pełnym znaczeniu tego słowa. Przecież nikt nie weźmie tego, co posiada na tamten świat. Te dobra zostały nam powierzone jakby w zarząd i mamy ich używać, żeby nie były wyłącznie dla nas, ale również w jakiś sposób dla innych. Do takiej postawy, do pewnego sprytu, pewnej roztropności, pewnej przemyślności zachęca nas Pan Jezus w dążeniu do Królestwa Niebieskiego, w dążeniu do zbawienia. Że tak jak ludzie tego świata są bardzo sprytni, aby osiągnąć swoje cele, tak samo ci, którzy pragną nie stracić Boga, też powinni wykazywać się sprytem. Nawet kiedy spotyka nas jakaś trudna sytuacja, to też powinniśmy pytać Ducha Świętego, jaką korzyść mogę z tego wyciągnąć? Jak mogę to dobrze przeżyć? Albo po co mi to doświadczenie jest potrzebne? I taki spryt mieli niewątpliwie ludzie święci. Jakby nie marnowali żadnej okazji do uświęcenia, żadnej. Święta Teresa opisywała, że miała kilka złośliwych sióstr w klasztorze, które postanowiły jej uprzykrzyć życie. Co ona zrobiła? Postanowiła dwie rzeczy. Uśmiechać się do tych sióstr i znajdować najmniejsze dobro u tych sióstr i tylko o tym dobru, które znalazła w tej siostrze myśleć. Postanowiła dziękować Bogu za to dobro i chwalić Bogu za to dobro, które znalazła. I w końcu przestała się całkowicie koncentrować na tym, jaki zadają jej ból słowem, gestem, tylko patrzyła na to dobro. I w końcu zaczęła widzieć inaczej, że widocznie ta siostra musi być jakoś poraniona, skoro jest teraz taka złośliwa i agresywna. I to wywoływało w jej sercu pragnienie modlitwy za tą siostrę, a nie obrażanie się i odwet. Nie straciła siebie samego, ale wykorzystała nawet taką okazję do uświęcenia. Pewnie, że to nie jest łatwe, ale to też jest pewien spryt.
Otacza mnie czyjaś niechęć, nie odpowiem tym samym, bo nie chcę stracić Jezusa, bo nie chcę z owcy stać się wilkiem. A wiemy, że Pan jest pasterzem owiec, a nie wilków. I to jest trudne do momentu, kiedy jestem skupiony na sobie, kiedy jestem skupiony na swojej krzywdzie, kiedy ciągle ją analizuję, analizuję swoje rany, a staje się łatwe, kiedy patrzę na krzyż Jezusa. Albo inny przykład. Kiedy ktoś nam zrobił jakąś przykrość, to pierwszą rzeczą, którą chcemy zrobić jest: teraz dam mu odczuć, jak to jest. Odpłacę tym samym. No dobrze, ale warto mieć też świadomość, że ten odruch jest absolutnie sprzeczny z nauką Chrystusa. Miej w nienawiści chorobę, a nie chorego. Już w starożytności wielu świętych, jak na przykład święty Doroteusz z Gazy, znając doskonale naturę ludzką, tłumaczyli, że nasz winowajca jest naszym dobroczyńcą. On nie stworzył tego zła, które w nas jest, on je tylko ujawnił. Ujawnił naszą reakcję gniewną, ujawnił nasze oburzenie. I to nie jest tak, że to wszystko tamten jest winien, bo ja byłem spokojny, a on zawinił. Ten człowiek, który to spowodował, nie stworzył tego, tylko to się działo w nas ukryte. Nasi przeciwnicy są często naszymi najlepszymi nauczycielami. I to nam też pomaga zrobić rachunek sumienia. Prastara nauka, ale bardzo potrzebna. Bracia i siostry, Pan Jezus nam dzisiaj przypomina, że powinniśmy mądrze korzystać z dóbr tego świata, dzielić się nimi oraz być sprytnym, roztropnym i umieć uczyć się nawet od naszych przeciwników, czyli robić wszystko, co się da, aby osiągnąć ten najważniejszy cel, czyli Królestwo Boże.